Piła tango, akordy jakie potrzebujemy do zagrania: A-moll, D-moll i E-dur. Cały utwór gramy tak naprawdę na jednym motywie i zaczynamy. Akord A-moll, dwa razy na dół, raz do góry, na dół, do góry. Przy czym to uderzenie na dół, to ostatnie, będziemy podnosić palec wskazujący na akord A sus 2, czyli takie samo A bez palca i później dokładamy od razu. I mamy jeszcze raz. I na końcu uderzamy na dół, jednocześnie łapiąc struny. Jak uczyliście się już coś z naszych odcinków, tam było to bicie regowe, gdzie łapaliśmy na raz i to jest dokładnie to samo. Uderzacie w strunę jednocześnie ją łapiąc. Jest takie coś, tak wytłumiacie. Czy jeszcze raz? I później na akordzie D mamy dwa razy do góry i znowu łapiemy. I później jest akord E, tak samo dwa razy do góry. Na dół łapiemy i do góry, czyli... I to byłoby na tyle w dzisiejszej lekcji. Mam nadzieję, że lekcja Wam się spodoba. Na razie trzymajcie się, miłego dnia.